S S S S B Mafia.
O, wow. Atmosfir. Zakład o przekonanie.
W miejscu, w którym znikam na noc, statystyka to wrogi antonim, bo zakładając coś w nim najczęściej kończysz goły, byle rozbić stoły jak pierdolony Jaruzelski. Nie mogę się odsłonić podczas gierki jak Jakub Kosecki. Śladów depresji nie znajdziesz po geodezji. Odkuwam się, dopóki sztos jest ciepły, los jest ślepy, ale uśmiecha się do mnie jak Ray Charles. Tu ludzkie oczy mówią tylko jedno: gdzie hajs?
Gdzie?
Dopóki trzymam w garści kości, tyle lat uczę te rączki niezdarności. Moje życie to poker, ukartowany spektakl. Co jest kotek? Myślałaś, że życie to czat, ruletka? To emocje, flota i szukanie asów morda. Życie to wojna talią tarota. Przetasuj, rozdaj. Przetasuj, rozdaj. Ha. Przetasuj, rozdaj.